Wyobraź sobie salę pełną napięcia, gdzie flesze aparatów błyskają, a oczy setek dziennikarzy, dyplomatów i polityków skierowane są na podium. Karol Nawrocki, prezydent Polski, staje przed mikrofonem na międzynarodowym szczycie w Krakowie, a jego pierwsze słowa tną powietrze jak miecz. Panie Macron, Polska nie będzie milczeć, gdy Paryż próbuje pisać przyszłość Europy bez nas. Tymi słowami Nawrocki rozpoczął przemówienie, które wstrząsnęło unijną sceną polityczną i wywołało gorączkowe debaty od Warszawy po Paryż. To nie była zwykła polityczna riposta, to był manifest, w którym prezydent Polski odpowiedział na niedawne wypowiedzi Emmanuela Macrona, który w serii wystąpień sugerował, że kraje Europy Środkowo-Wschodniej, w tym Polska, powinny bardziej dostosować się do europejskiego mainstreamu w kwestiach takich jak polityka migracyjna, reforma U E czy obronność. Nawrocki, znany ze swojego patriotycznego zapału i bezkompromisowego stylu, nie tylko odrzucił tę sugestię, ale postawił Polskę w centrum debaty o przyszłości kontynentu, podkreślając, że nasz kraj nie pozwoli, by jego głos był marginalizowany. Zamiast skupiać się na utartych sporach, takich jak historyczne animozje czy kwestie gospodarczej dominacji innych krajów, prezydent poruszył nowe, palące tematy. Różnice w wizji reformy Unii Europejskiej, politykę bezpieczeństwa w obliczu globalnych wyzwań, nierówności w dostępie do unijnych funduszy, migrację oraz rolę Europy Środkowo-Wschodniej w budowaniu nowej Europy. Jego przemówienie, wygłoszone w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, stało się symbolem polskiej asertywności i wezwaniem do równorzędnego partnerstwa w ramach U E. Nawrocki rozpoczął od kwestii reformy Unii Europejskiej, w której Macron od lat pozycjonuje się jako lider, promując wizję bardziej zintegrowanej Europy z silnym centrum decyzyjnym w Brukseli i Paryżu. Prezydent Polski stanowczo odrzucił tę wizję, wskazując, że centralizacja władzy w rękach kilku stolic nie uwzględnia różnorodności Europy. Polska nie zgadza się na Europę dwóch prędkości, gdzie Paryż i Berlin dyktują warunki, a Warszawa, Budapeszt czy Bukareszt mają jedynie przytakiwać. Powiedział, podkreślając, że kraje Europy Środkowo-Wschodniej wnoszą do Unii nie tylko dynamikę gospodarczą, ale także unikalną perspektywę historyczną i kulturową. Nawrocki wskazał, że Polska, która w ciągu ostatnich dekad przeszła niezwykłą transformację od gospodarki postkomunistycznej do jednej z najszybciej rozwijających się w U E, zasługuje na to, by jej głos był równorzędny w debatach o przyszłości kontynentu. Przytoczył dane, które zaskoczyły publiczność. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Polska osiągnęła wzrost P K B na poziomie cztery przecinek dwa, przewyższając wiele krajów zachodnich, w tym Francję, co pokazuje, że nasz kraj nie jest już młodszym bratem w unijnej rodzinie.
Nawrocki podkreślił, że Polska jest gotowa do współpracy, ale nie zaakceptuje modelu, w którym decyzje podejmowane w Paryżu ignorują potrzeby regionu. Macron mówi o europejskiej suwerenności, ale gdzie jest suwerenność narodów takich jak Polska, które przez wieki walczyły o swoją wolność? Pytał retorycznie, wywołując burzę oklasków. Przechodząc do kwestii bezpieczeństwa, Nawrocki ostro skrytykował francuskie podejście do obronności, które jego zdaniem zbyt mocno opiera się na autonomii strategicznej U E kosztem współpracy z NATO i Stanami Zjednoczonymi. Prezydent wskazał, że Polska jako kraj na wschodniej flance Unii ma unikalne doświadczenie w radzeniu sobie z zagrożeniami geopolitycznymi, szczególnie w kontekście niestabilności na wschodzie. Kiedy Macron mówi o europejskiej armii, zapomina, że Polska od lat inwestuje w swoje siły zbrojne, wzmacniając wschodnią granicę U E. To my, a nie Paryż, stoimy na pierwszej linii obrony, stwierdził, przypominając o polskich inwestycjach w modernizację armii, takich jak zakup czołgów Abrams czy systemów Patriot. Nawrocki podkreślił, że Polska popiera ideę silniejszej obronności europejskiej, ale nie może ona być budowana kosztem osłabienia sojuszu transatlantyckiego, który dla naszego kraju pozostaje kluczowy. Prezydent wezwał Francję do większej solidarności w kwestiach bezpieczeństwa, wskazując, że Polska nie tylko chroni własne granice, ale także przyczynia się do stabilności całego kontynentu. Jeśli Paryż chce mówić o europejskiej suwerenności, niech najpierw wesprze kraje, które każdego dnia stoją na straży tej suwerenności, powiedział, zwracając uwagę na konieczność większego zaangażowania Francji w ochronę wschodniej flanki U E. Kolejnym wątkiem, który wywołał gorące dyskusje, była polityka migracyjna. Macron w swoich wystąpieniach wielokrotnie podkreślał potrzebę wspólnej unijnej polityki migracyjnej opartej na relokacji uchodźców i otwartych granicach. Nawrocki stanowczo odrzucił ten model, wskazując, że Polska ma prawo do własnej polityki migracyjnej, która uwzględnia jej specyfikę społeczną i historyczną. Nie jesteśmy przeciwni solidarności, ale solidarność nie może oznaczać narzucania nam rozwiązań, które nie odpowiadają naszemu społeczeństwu, powiedział, przypominając, że Polska przyjęła miliony uchodźców z Ukrainy, pokazując, że potrafi działać solidarnie, ale w sposób zgodny z własnymi priorytetami. Prezydent skrytykował francuskie podejście do migracji, które jego zdaniem ignoruje wyzwania związane z integracją i bezpieczeństwem. Paryż mówi o otwartości, ale kto ponosi koszty niekontrolowanej migracji? Czy Francja jest gotowa wziąć odpowiedzialność za problemy, które wynikają z jej polityki? Pytał, wskazując na rosnące napięcia społeczne w krajach zachodnich, które zmagają się z problemami integracji.
Nawrocki podkreślił, że Polska chce być częścią unijnego rozwiązania, ale nie zaakceptuje mechanizmów, które naruszają jej suwerenność w kwestiach migracyjnych. Prezydent przeszedł także do kwestii gospodarczych, wskazując na nierówności w dostępie do unijnych funduszy. Jego zdaniem Francja, podobnie jak inne kraje zachodnie, korzysta z unijnego rynku w sposób nieproporcjonalny, faworyzując własne przedsiębiorstwa kosztem tych z Europy Środkowo-Wschodniej. Nawrocki przytoczył przykład francuskich firm, takich jak Carrefour czy Total Energies, które dominują na polskim rynku, generując ogromne zyski, podczas gdy polskie przedsiębiorstwa takie jak Orlen czy L P P napotykają trudności w ekspansji na rynek francuski. Dlaczego polskie firmy muszą walczyć z biurokracją i protekcjonizmem, podczas gdy francuskie przedsiębiorstwa działają u nas niemal bez przeszkód? Pytał, wskazując na potrzebę bardziej sprawiedliwego podziału korzyści płynących z unijnego rynku. Prezydent zaproponował stworzenie unijnego funduszu na rzecz małych i średnich przedsiębiorstw, który wspierałby firmy z mniej zamożnych krajów, takich jak Polska, w konkurencji z zachodnimi gigantami. Polska gospodarka to nie tylko tania siła robocza, to innowacje, przedsiębiorczość i potencjał, który zasługuje na wsparcie. Powiedział, wskazując na sukces polskich startupów, takich jak InPost czy Allegro, które zrewolucjonizowały swoje sektory. Nawrocki poruszył także temat kultury i tożsamości, krytykując francuską tendencję do promowania uniwersalnej wizji europejskości, która jego zdaniem marginalizuje tradycje krajów takich jak Polska. Europa to nie tylko Paryż, Rzym czy Madryt, to także Kraków, Lwów, Wilno. Nasza historia, nasze wartości, nasza kultura mają prawo do szacunku, stwierdził, wskazując na trudności, z jakimi borykają się polskie instytucje kulturalne, takie jak Narodowe Centrum Kultury czy Instytut Adama Mickiewicza, w uzyskaniu wsparcia z unijnych funduszy. Prezydent podkreślił, że Polska ma bogatą tradycję, od literatury Sienkiewicza po współczesne filmy Smarzowskiego, które zasługują na międzynarodową promocję na równi z francuską kulturą. Dlaczego polskie muzea czy festiwale otrzymują mniej wsparcia niż francuskie inicjatywy kulturalne? Czy nasza historia jest mniej warta? Pytał, wywołując aplauz wśród polskiej publiczności. Nawrocki wezwał do stworzenia bardziej zrównoważonego systemu wsparcia kultury w U E, który uwzględniałby różnorodność narodowych tradycji. W dalszej części przemówienia prezydent skupił się na kwestiach technologicznych, wskazując, że Francja, podobnie jak inne kraje zachodnie, dominuje w unijnym ekosystemie technologicznym, promując własne firmy kosztem tych z Europy Środkowo-Wschodniej.
Polska ma ambicje stać się liderem w dziedzinie technologii, od sztucznej inteligencji po zielone innowacje, ale potrzebujemy równych szans, powiedział, wskazując na sukces polskich firm technologicznych, takich jak Brainly czy Booksy, które konkurują na globalnym rynku, ale walczą o dostęp do unijnego finansowania. Nawrocki zaproponował stworzenie Europejskiego Funduszu na Innowacje, który wspierałby startupy z wszystkich krajów U E, a nie tylko z tych najbogatszych. Europa potrzebuje własnych technologicznych gigantów, ale nie mogą to być wyłącznie francuskie czy niemieckie firmy. Polska ma talent, ma pomysły, ma przyszłość, stwierdził, podkreślając potencjał polskiego sektora technologicznego. Prezydent poruszył także temat zmian klimatycznych, ale w sposób odmienny od francuskiej perspektywy. Macron od lat promuje ambitne cele klimatyczne, takie jak neutralność węglowa do dwa tysiące pięćdziesiątego roku, ale Nawrocki wskazał, że te cele często ignorują realia gospodarcze krajów takich jak Polska. Chcemy czystej energii, ale nie możemy zamknąć kopalń z dnia na dzień, niszcząc życie tysięcy rodzin. Gdzie jest solidarność, o której mówi Paryż? Pytał, wskazując na konieczność większego wsparcia finansowego dla krajów przechodzących transformację energetyczną. Nawrocki zaproponował, by Francja, jako jeden z liderów unijnej polityki klimatycznej, wzięła większą odpowiedzialność za finansowanie zielonych inwestycji w mniej zamożnych krajach. Jeśli Macron chce mówić o zielonej Europie, niech pokaże, jak zamierza pomóc krajom takim jak Polska, powiedział, wywołując pomruk aprobaty. Ważnym elementem przemówienia była kwestia młodzieży i edukacji. Nawrocki skrytykował francuski model edukacji, który jego zdaniem promuje uniwersalne wartości kosztem narodowej tożsamości. Polska młodzież chce być częścią Europy, ale nie chce tracić swojej polskości. Dlaczego mamy uczyć się tylko o rewolucji francuskiej, a nie o powstaniu warszawskim? Pytał, wskazując na potrzebę większej równowagi w unijnych programach edukacyjnych, takich jak Erasmus plus. Prezydent zaproponował stworzenie polsko-francuskiego programu wymiany młodzieży, który umożliwiłby młodym ludziom z obu krajów lepsze zrozumienie swoich kultur i historii. Niech młodzi Francuzi przyjadą do Krakowa, zobaczą Wawel, usłyszą o naszych bohaterach. Niech młodzi Polacy poznają Paryż, ale z dumą niosą swoją tożsamość, powiedział, wywołując entuzjazm wśród słuchaczy. Nawrocki nie ograniczył się do krytyki. Zaproponował konkretne rozwiązania, które mogłyby wzmocnić relacje polsko-francuskie. Wśród nich znalazły się pomysły na wspólne polsko-francuskie projekty w dziedzinie technologii, takie jak badania nad sztuczną inteligencją czy zieloną energią, oraz na zacieśnienie współpracy w ramach Trójkąta Weimarskiego, który mógłby stać się platformą dialogu między Polską, Francją i Niemcami. Chcemy być partnerami, a nie uczniami. Polska ma wiele do zaoferowania, od innowacji po odwagę, podkreślił, zwracając się do francuskich gości na sali.
Przemówienie Nawrockiego wywołało zróżnicowane reakcje. W Polsce spotkało się z ogromnym poparciem, szczególnie wśród tych, którzy od lat czuli, że Polska jest niedoceniana w Europie. To nie była tylko odpowiedź Macronowi, to był krzyk polskiej duszy, która domaga się szacunku, napisał jeden z komentatorów na platformie X. We Francji reakcje były bardziej powściągliwe. Niektóre media, takie jak Le Monde, uznały przemówienie za przejaw nacjonalizmu, podczas gdy inne, jak Le Figaro, dostrzegły w nim szansę na nowy dialog. Francuski minister spraw zagranicznych Jean-Noël Barrot, obecny na szczycie, stwierdził, że słowa Nawrockiego są wyzwaniem, ale także zaproszeniem do rozmowy. W kolejnych tygodniach debata na temat przemówienia zdominowała europejskie media z pytaniem, czy Polska zdoła przekuć swoje postulaty w realne zmiany w U E. Nawrocki, niezależnie od opinii, osiągnął swój cel. Zmusił Europę do rozmowy o roli Polski i krajów regionu w kształtowaniu unijnej przyszłości. Jego słowa pokazały, że Polska nie będzie milczeć, gdy inni próbują pisać jej historię. Czy Paryż przyjmie to wyzwanie? Czy Europa znajdzie sposób na zrównoważenie interesów swoich członków? Odpowiedzi na te pytania będą kształtować przyszłość kontynentu w nadchodzących latach.